Bogusława Chwierut. Opowieść bajkowa rodem z Czańca. Domaczka to mały strumień, który wypływa spod trzonki w Beskidzie Małym, który wiosną zmienia jednak swe oblicze. Z małej, wąskiej rzeczki nagle staje się rwącym potokiem, który dosłownie zmiata wszystko wokół. Nad jej brzegami mieszkają utopce, którzy zadamawiają się tu dosłownie, zwłaszcza po powodzi, kiedy budują z gliny i mułu swoje małe domki. Wtedy trzeba być ostrożnym, wędrując wzdłuż rzeki, by nie nadepnąć na taki domek, bo one wraz z innymi rybopodobnymi bestiami mogą bronić dostępu do rodowego gniazda. Wpadnięcie w takie bagno można przypłacić życiem, a i ciało pochłonie zdradliwe błoto. Także mostek nad rzeką Domaczce przy ulicy Wierzbowej w Czańcu był wielokrotnie odbudowywany po zniszczeniach rwącymi nurtami tej kapryśnej rzeki. W miejsce małej kładki postanowiono więc w końcu zbudować coś bardziej trwałego. Pomiędzy jednym brzegiem a drugim rozciągały się dwa światy. Tu nocą wyłaniał się obszar magii. Przyciąga różne dziwne istoty. Duchy ludzi, którzy gotowi byli wyskoczyć z krzaków i rzucić się na przechodniów wracających późno z pracy. Pod mostem czaiła się Bogunka, która przybierała raz postać pięknej kobiety, to znowu jakiegoś stwora. Potrafiła wabić ludzi, by ich utopić. Dlatego ludzie, wracający nocą przez wieś Czaniec, gdzie płynęła rzeka Domaczka, chodzili grupami z pracy do domu i z domu do pracy. Czasem jednak zdarzało się, że szła jedna osoba. Wtedy czuła na plecach oddech nie z tego świata.